Po rozstaniu cisza jest jedną z najbardziej niezrozumiałych reakcji. Ludzie zakładają, że milczenie oznacza, iż się poddałeś, że nie zależało ci wystarczająco, by walczyć, albo że byłeś zbyt słaby, by powiedzieć to, co trzeba było powiedzieć. Stoicyzm uczy czegoś przeciwnego. Cisza nie jest brakiem siły. To obecność kontroli. Gdy emocje są wysokie, słowa stają się lekkomyślne. Gdy ból jest świeży, wyjaśnienia przeradzają się w autodestrukcję. Cisza to moment, w którym wybierasz dyscyplinę zamiast impulsu. Większość ludzi mówi po rozstaniu, ponieważ nie potrafią znieść niepewności. Chcą naprawić nieporozumienia, obronić swój wizerunek lub złagodzić ból w piersi. Filozofia stoicka ostrzega przed tym pragnieniem. Mówienie z bólu nie tworzy jasności. Wystawia na widok słabość bez ochrony. Cisza natomiast zachowuje twoją wewnętrzną władzę. Chroni cię przed ujawnieniem strachu, przywiązania czy niestabilności w momentach, gdy powściągliwość jest najważniejsza. Stoicki człowiek rozumie, że nie każde uczucie zasługuje na wyrażenie. Wie, że kontrola emocji to nie tłumienie, to mistrzostwo. Cisza pozwala emocjom opaść, zamiast wylewać się na zewnątrz. Tworzy przestrzeń między bodźcem a reakcją. A ta przestrzeń to miejsce, w którym mieszka siła. Gdy milczysz, nie tracisz gruntu. Trzymasz go. W tym filmie zrozumiesz, dlaczego cisza jest najsilniejszą reakcją po rozstaniu, jak chroni twoją godność, gdy emocje są głośne i dlaczego spokojny człowiek, który mówi mniej, często posiada największą władzę. Jeśli to do ciebie przemawia, daj like pod filmem, napisz w komentarzu, że wybierasz ciszę i szacunek do siebie. Subskrybuj Stoic Blessing i włącz powiadomienia, by oficjalnie stać się stoickim żołnierzem, bo siła zaczyna się w momencie, gdy przestajesz reagować. Każde słowo wypowiedziane po rozstaniu niesie ukryty koszt. Wyjaśnienia kosztują godność. Uzasadnienia kosztują przewagę. Emocjonalna szczerość, wyrażona bez hamulców, często kosztuje siłę. Stoicyzm uczy, że timing i kontrola znaczą więcej niż ekspresja. Gdy mówisz z bólu, rzadko mówisz to, co naprawdę myślisz. Mówisz to, co przynosi ulgę w danej chwili, a ta ulga zawsze jest chwilowa. Większość ludzi gada po rozstaniu, bo cisza wydaje się nie do zniesienia. Chcą być zrozumiani, poprawić historię albo znów poczuć bliskość, choćby na moment. Filozofia stoicka ostrzega, że to pragnienie zamienia słowa w walutę płaconą za emocjonalną ulgę. Raz wydana, nie da się jej odzyskać.
Możesz poczuć się lżej na chwilę, ale koszt pojawia się później jako żal, wstyd czy poczucie, że ujawniłeś za dużo. Stoicki człowiek rozumie, że słowa wypowiedziane w emocjonalnym zamieszaniu nie da się cofnąć. Cisza natomiast zachowuje wszystkie opcje. Zachowuje godność, zapobiegając niepotrzebnej ekspozycji. Gdy mówisz mniej, dajesz sobie czas na odzyskanie jasności zamiast reagowania impulsywnie. Cisza staje się tarczą chroniącą cię przed samym sobą, gdy emocje są głośne. Dlatego powściągliwość wydaje się niekomfortowa, ale potężna. Opierasz się pragnieniu wyjaśniania, obrony czy usprawiedliwiania. W ten sposób chronisz swoją wewnętrzną władzę. Stoicyzm uczy, że siła nie jest udowadniana przez to, ile mówisz. Jest udowadniana przez to, co wybierasz nie mówić. Gdy cisza służy ci lepiej po rozstaniu, rozmowa cicho zamienia się w negocjacje. Kto wyjaśnia więcej? Kto przeprasza? Kto uspokaja? Kto wciąż ma dostęp? Stoicyzm uczy, że w momencie, gdy negocjujesz emocjonalnie, oddajesz swoją pozycję. Każda wymiana staje się transakcją. Jasność za godność, ulga za przewagę. Cisza natychmiast kończy te negocjacje. Gdy przestajesz odpowiadać, nie ma sporu do wygrania, historii do poprawienia ani wizerunku do obrony. Wycofujesz się całkowicie ze stołu negocjacyjnego. Filozofia stoicka uczy akceptacji zamiast przekonywania. Cisza komunikuje, że nie próbujesz już emocjonalnie zarządzać sytuacją. Pozwalasz rzeczywistości być taką, jaka jest, bez ingerencji. To niewygodne, bo negocjacje wydają się produktywne, dają iluzję kontroli. Cisza usuwa tę iluzję. Nie próbujesz już wpływać na to, jak rozstanie jest postrzegane czy przetwarzane. Stoicyzm uczy, że nie jesteś odpowiedzialny za emocjonalne rozwiązanie drugiej osoby. Cisza egzekwuje tę prawdę. Stoicki człowiek rozumie, że spokój nie pochodzi z wygrywania rozmów, pochodzi z ich kończenia. Wybierając ciszę, chroni swoją godność i zatrzymuje wyciek emocji. Negocjacje wysysają energię. Cisza ją oszczędza, a oszczędzona energia to miejsce, w którym siła zaczyna się cicho odbudowywać. Szacunek do siebie rzadko jest niszczony w jednym momencie. Erodował powoli przez małe emocjonalne kompromisy. Jedna wiadomość wysłana tylko po to, by poczuć się lepiej. Jedno wyjaśnienie, by złagodzić zakończenie. Jedna reakcja sprzeczna z twoimi wartościami. Stoicyzm uczy zgodności między tym, w co wierzysz, a tym, jak działasz. Cisza zachowuje tę zgodność, gdy mówienie kosztowałoby cię godność. Gdy milczysz, odmawiasz wymiany szacunku do siebie na chwilową ulgę. Przestajesz wyjaśniać swoją wartość. Przestajesz bronić swoich wyborów.
Filozofia stoicka uczy, że godność nie potrzebuje uzasadnienia. Istnieje niezależnie od tego, czy jest uznana. Cisza to sposób, w jaki honorujesz tę prawdę. Stoicki człowiek rozumie, że szacunek do siebie jest wewnętrzny, zanim stanie się zewnętrzny. Nie buduje się go przez bycie zrozumianym. Buduje się go przez pozostawanie wiernym swoim standardom, nawet gdy jest niewygodnie. Cisza wzmacnia te standardy przez działanie, nie słowa. Z czasem ta powściągliwość się kumuluje. Bardziej sobie ufasz, mniej reagujesz, czujesz się stabilniej. Stoicyzm uczy, że pewność siebie rośnie z konsekwencji. Cisza zachowuje szacunek do siebie, bo utrzymuje cię w zgodzie z tym, kim chcesz być, a nie z tym, kim emocje nakazują ci stać się w danej chwili. Słowa zmiękczają zakończenia. Obecność amortyzuje stratę. Cisza usuwa obie te rzeczy. Stoicyzm uczy akceptacji rzeczywistości bez emocjonalnego znieczulenia. Gdy milkiesz, rozstanie nie jest już wyjaśniane, przeformułowywane ani zarządzane przez rozmowę. Jest po prostu przeżywane. A tylko to, co jest w pełni przeżyte, może być w pełni zaakceptowane. Cisza usuwa siatkę bezpieczeństwa emocjonalnego pocieszenia. Nie ma wiadomości, na której można się oprzeć, tonu do interpretacji, nadziei cicho wzmacnianej przez kontakt. Filozofia stoicka ceni jasność ponad komfort. Cisza pozwala rzeczywistości uderzyć bez zakłóceń. Nie przyspiesza uzdrawiania. Umożliwia je. Dlatego cisza na początku często wydaje się surowa. Zmuszasz się do siedzenia z dyskomfortem zamiast ucieczki przez komunikację. Stoicyzm uczy wytrzymałości zamiast unikania. Pozostając w ciszy, pozwalasz emocjom wzbierać i opadać naturalnie, zamiast być zarządzanymi przez reakcję. Stoicki człowiek rozumie, że ból unikany staje się bólem przedłużonym. Cisza pozwala bólowi przejść zamiast kręcić się w nieskończoność. Pozwalając rzeczywistości być w pełni odczutą, cisza toruje drogę do akceptacji. A akceptacja to miejsce, w którym siła zaczyna rosnąć. Gdy milkiesz, ludzie ujawniają się sami bez zadawania ani jednego pytania. Stoicyzm uczy obserwacji zamiast przesłuchania. Słowa mogą kłamać. Wyjaśnienia mogą mylić. Zachowanie w ciszy? Nie. Niektórzy szanują granice od razu. Inni czują się nią zaniepokojeni. Niektórzy odchodzą spokojnie. Inni próbują wrócić przez winę, pilność czy nacisk. Cisza tworzy przestrzeń, w której prawda staje się widoczna. Gdy komunikacja trwa, zachowanie jest maskowane przez uspokojenie. Cisza usuwa tę maskę. Nie ma emocjonalnego amortyzowania, złagodzenia intencji. Reakcje stają się surowe i niefiltrowane.
Filozofia stoicka uczy, że nie potrzebujesz rozmów o zamknięciu. Gdy zachowanie już daje jasność, cisza pozwala działaniom mówić pełnym głosem. Dlatego cisza wydaje się groźna tym, którzy polegali na dostępie, a nie na szacunku. Bez twoich odpowiedzi, które ich stabilizowały, ich wzorce emocjonalne wychodzą na wierzch. Niektórzy ujawniają cierpliwość, inni problemy z kontrolą. Żadne z tego nie wymaga twojej korekty. Stoicyzm uczy, że prawdy nie trzeba konfrontować. Trzeba ją obserwować. Stoicki człowiek nie goni zrozumienia przez dialog, pozwala ciszy dokonać objawienia. Wycofując się, zyskuje wyraźniejszy widok na to, kto go szanował, kto od niego zależał, a kto został tylko wtedy, gdy było wygodnie. Ta jasność, raz zobaczona, nie da się cofnąć i zastępuje zamieszanie pewnością. Emocjonalna zależność żywi się interakcją. Każda wiadomość, każda odpowiedź, każda reakcja wzmacnia nawyk szukania potwierdzenia na zewnątrz. Stoicyzm uczy niezależności umysłu, zdolności pozostania ugruntowanym bez zewnętrznej walidacji. Cisza przerywa ten nawyk u korzenia. Gdy interakcja się zatrzymuje, zależność zaczyna słabnąć po obu stronach. Na początku to niewygodne. Umysł sięga po znajome. Chce sprawdzić, zostać zauważonym, znów poczuć połączenie. Filozofia stoicka uczy, że dyskomfort nie jest sygnałem do działania. To sygnał do wytrzymania. Każdy moment, w którym pozostajesz w ciszy, gdy pragnienie mija, wzmacnia samokontrolę. Uczysz się, że emocje wzbierają i opadają bez potrzeby posłuszeństwa. Cisza usuwa cię też jako stabilizator emocjonalny dla drugiej osoby. Jeśli polegała na twojej obecności, uwadze czy uspokojeniu, ta struktura się zawala. Stoicyzm uczy, że nie twoja odpowiedzialność regulować wewnętrzny świat kogoś innego. Wzrost nie może nastąpić, dopóki zależność pozostaje nienaruszona. Cisza zwraca odpowiedzialność tam, gdzie należy. Stoicki człowiek rozumie, że wolność buduje się przez oddzielenie, nie przywiązanie. Gdy emocjonalna zależność się rozpuszcza, jasność zajmuje jej miejsce. Przestajesz czuć się ciągnięty wstecz przez nawyk czy strach. Zaczynasz iść naprzód z wyboru. A wybór w filozofii stoickiej to fundament siły i spokoju. Władza nie jest głośna. Nie kłóci się, nie uzasadnia, nie domaga uznania. Stoicyzm uczy, że prawdziwa władza pochodzi z samokontroli, zdolności rządzenia swoimi czynami niezależnie od emocji.
Cisza przywraca tę władzę, bo stawia cię z powrotem w kontroli. Gdy przestajesz reagować, przestajesz być ciągnięty przez impuls. Działasz z zasady, nie z bólu. Po rozstaniu wielu ludzi traci centrum. Ich nastrój wznosi się i opada w zależności od wiadomości, odpowiedzi czy wyobrażonych sygnałów. Cisza przerywa tę niestabilność. Przenosi twoją tożsamość na to, co możesz kontrolować. Twoje zachowanie. Filozofia stoicka uczy, że w momencie, gdy odzyskujesz kontrolę nad swoimi czynami, władza wraca wewnętrznie, a wewnętrzna władza zawsze poprzedza zewnętrzny szacunek. Cisza usuwa cię też z emocjonalnego chaosu. Nie wyjaśniasz się już, nie bronisz wyborów, nie zarządzasz tym, jak jesteś postrzegany. Ta cisza tworzy opanowanie. Stajesz się trudniejszy do sprowokowania, manipulacji, wciągnięcia z powrotem w dramat. Stoicyzm uczy, że opanowanie to władza wyrażana cicho. Stoicki człowiek rozumie, że władza nie potrzebuje walidacji. Jest odczuwana, nie ogłaszana. Wybierając ciszę, przywraca zgodność między tym, kim jest, a tym, jak działa. Ta zgodność tworzy spokojną pewność siebie, która nie szuka aprobaty. A gdy wewnętrzna władza zostanie przywrócona, nic zewnętrznego nie może jej łatwo odebrać. Jednym z najsilniejszych efektów ciszy jest to, że usuwa twoje przywiązanie do rezultatów. Czy się odezwą, czy żałują rozstania, czy idą dalej, nie kontroluje już twojego stanu emocjonalnego. Stoicyzm uczy wolności od tego, czego nie możesz kontrolować. Cisza oddaje twój spokój z powrotem w twoje ręce, zamiast zostawiać go zależnym od zachowania kogoś innego. Gdy milczysz, przestajesz czekać. Przestajesz interpretować każdy moment pod kątem znaczenia. Przestajesz mieć nadzieję, że odpowiedź zmieni to, jak się czujesz. Filozofia stoicka uczy, że czekanie to forma cierpienia. Gdy twój spokój zależy od czegoś poza tobą, cisza kończy to czekanie, zamykając emocjonalną pętlę. Gdy przywiązanie do rezultatu blaknie, jasność zajmuje jego miejsce. Widzisz sytuację bez zniekształceń. Rozumiesz, co zostało stracone, a co zachowane. Nie z goryczą, lecz z akceptacją. Stoicyzm uczy, że akceptacja to nie słabość. To siła wyrównana z rzeczywistością. Stoicki człowiek rozumie, że stabilność buduje się wewnętrznie. Gdy cisza czyni rezultaty nieistotnymi, spokój staje się stały zamiast warunkowy. A stały spokój to najwyższa forma władzy, bo nie może być odebrany przez wybór kogoś innego.
Cisza po rozstaniu to nie unikanie i nie emocjonalne wycofanie z lęku. To dyscyplina. To ostateczny akt siły, gdy każdy impuls nakazuje ci reagować. Stoicyzm uczy, że godność jest zachowywana przez powściągliwość, nie przez reakcję. Stoicki człowiek nie goni zamknięcia, nie domaga się zrozumienia, nie argumentuje swojej wartości. Tworzy spokój przez samokontrolę. Gdy wybierasz ciszę, przestajesz negocjować z przeszłością, przestajesz wyjaśniać się komuś, kto nie ma już do ciebie dostępu. Akceptujesz zakończenie bez próby złagodzenia go słowami. Stoicyzm uczy, że akceptacja rzeczywistości uwalnia umysł. Cisza w pełni ucieleśnia tę akceptację. W tej ciszy twoja tożsamość odłącza się od rozstania. Nie jesteś już definiowany przez odrzucenie, stratę czy niedokończone rozmowy. Wracasz do zasad, wracasz do standardów. A z tej podstawy jasność i pewność siebie odbudowują się naturalnie. To, co rośnie w ciszy, rośnie silne. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, daj like pod filmem, napisz w komentarzu, że wybierasz ciszę i szacunek do siebie. Subskrybuj Stoic Blessing i włącz powiadomienia, by oficjalnie stać się stoickim żołnierzem. Dziękuję za obejrzenie i kroczenie stoicką ścieżką, na której cisza nie jest słabością, lecz najsilniejszą reakcją ze wszystkich.